Moi drodzy, co dzieje się z walutą zwaną pieniądzem w przypadku wojny? Ponieważ nie ma podmiotu, który gwarantowałby tę walutę. Wszystko przekształca się w bezwartościowy papier. Czy to nie oznacza, że obietnice zostały złamane? Niektórzy mogą powiedzieć: Nie wierzę w Boga, ale będę jadł chleb paschalny i pił wino paschalne. Nie ma to jednak żadnego znaczenia. Najważniejszą istotą jest Bóg. Czy to nie dlatego, że wierzymy w Boga? Wierzymy również w Paschę, i jemy chleb i pijemy wino? To dlatego, że sam Bóg obiecał udzielić odpuszczenia grzechów przez chleb i wino. Musimy mieć Boga, który jest najważniejszy. Pascha jest dla nas cenna, ponieważ Bóg zawarł przymierze, że udzieli nam odpuszczenia grzechów, jeśli będziemy obchodzić Paschę. Gdyby Pascha istniała bez Boga, jakby po prostu skądś spadła. Nie miałaby żadnego znaczenia.